Prezes Zakładu Wodocieków i Kanalizacji Spółki Miejskiej WOD-KAN w Skierniewicach Jacek Pełka jest Państwa także moim gościem. Witam serdecznie, panie prezesie.
Witam pana redaktora, witam słuchaczy Radia R S C.
W tygodniu poświątecznym będziemy rozmawiać o tym, co zacznie, co będzie odbywać się już w najbliższą sobotę, czyli rozpoczęcie sezonu w ośrodku całorocznym, ośrodku Sielska Stanica, aczkolwiek nawiążę do tego, że to jest ośrodek całoroczny. Proszę mi powiedzieć, ten okres jesienno-zimowy jak na terenie ośrodka wyglądał?
Okres jesienno-zimowy, to znaczy się przygotowujemy w tym okresie różnego rodzaju zloty. Ostatnio odbywał się zlot motorowy, zlot starych samochodów. Później ośrodek żyje wynajmem i ewentualnie imprezami okolicznościowymi. Mamy coraz więcej tych pomieszczeń, w których możemy organizować imprezy. Wspomnę o tym, co stało się w zeszłym roku, czyli leśnej chacie, którą przygotowaliśmy dla Państwa. Jest to małe pomieszczenie, około dwadzieścia trzydzieści osób maksymalnie może się zmieścić. Zapewniamy tam catering. Jest trochę na uboczu, więc e, zachowana ta intymność, czy, czy, czy takie prywatność może bardziej należało powiedzieć. E, to jest jedna z rzeczy, które, które przygotowaliśmy w zeszłym roku, a teraz to będziemy próbowali rozpromować wśród e, odwiedzających.
Zauważyłem ostatnio, rozmawiając z przedstawicielami stowarzyszenia, które zajmuje się szkoleniem psów służbowych, że wrócili do Skierniewic ze swoim szkoleniem drugi raz z rzędu, między innymi dlatego, że mają miłą obsługę, jeżeli chodzi o Sielską Stanicę.
Tak, my również cieszymy się z gości, którzy wracają do nas. Rzeczywiście osoby, które szkolą psy, są, by, była ta grupa u nas po raz drugi. Mam nadzieję, że e, następne <clears throat> odwiedziny nastąpią w przyszłym roku.
Panie prezesie, mówimy dużo na temat właśnie tego, że ta infrastruktura poprawia się, natomiast wiadomo, że dla wielu osób cały czas przyjazd na Budy Grabskie do Sielskiej Stanicy łączył się z tym, że trzeba było jechać zygzakiem. Od pewnego czasu, dzięki temu, że samorząd gminy Skierniewice poprawił tą jezdnię, jedzie się praktycznie jak po gładkiej powierzchni.
Tak, bardzo, bardzo dziękuję tutaj pani wójt, że dokończyła tą inwestycję. Rzeczywiście dojazd do Sielskiej Stanicy jest luksusowy, można dojechać tam rowerem, samochodem, dojść pieszo, bo również takie e, osoby nas odwiedzają, czy dojechać konno, bo i takich gości mamy.
No właśnie, jeżeli mówimy na temat tego, co można znaleźć na Sielskiej Stanicy, to jest wiele atrakcji, począwszy od najmłodszych, czyli dmuchaniec i plac zabaw, a skończywszy na tych, którzy chcą naprawdę spędzić czas na wodzie, czyli spływy kajakowe.
Polecamy oczywiście spływy naszymi kajakami, odwozimy, odbieramy i, i przywozimy kajaki z miejsc, które wskażą nam nasi goście. Oczywiście chciałbym tutaj dodać, że również dla naszych milusińskich mamy atrakcję nową na ten rok.
Tak jak pan redaktor wspomniał o dmuchańcu, mamy następny dmuchaniec, który został dokupiony i mam nadzieję, że te mniejsze dzieci będą mogły z niego korzystać, bo jest to tor przeszkód z małą zjeżdżalnią, także serdecznie zapraszam rodziców ze swoimi pociechami.
No to teraz jeżeli mówimy o rodzicach, o pociechach, no to wiadomo, że rok ubiegły był swoistym e, sprawdzaniem gruntu, jeżeli chodzi o weekendowy bar letni, ponieważ tutaj od piątku po południa aż do niedzieli wieczora można było praktycznie w godzinach urzędowania korzystać właśnie e, z kuchni Sielskiej Stanicy. W tym roku będzie to podtrzymane?
Tak, będzie podtrzymany, troszkę rozszerzymy nasze menu i oczywiście zmienimy i gwarantuję, że będzie równie smaczne jak w zeszłym roku.
Panie prezesie, wspomniał pan na temat właśnie tej leśnej chaty, która znajduje się lekko na uboczu i daje jeszcze większą możliwość intymności, prywatności. Natomiast ten okres wczesno-wiosenny, czyli powiedzmy maj, komunię, czy to powoduje, że już mieliście od dawna zapisy na przykład na uroczystości komunijne, czy też na przykład są jeszcze takie momenty, takie terminy, gdzie w ostatniej chwili można się wpisać?
Chciałbym powiedzieć, że cały rok dwa tysiące dwudziesty szósty już jest zarezerwowany, okres komunijny. Mamy dosyć dużo zapisów na dwa tysiące dwudziesty siódmy. W tym roku nie mamy już miejsc, chociaż bardzo byśmy chcieli wszystkim, którzy mają ten problem, pomóc. Niestety już w tym miejscu, w tym momencie nie możemy praktycznie tego zrealizować.
Teraz kolejne pytanie związane z tymi domkami. Tola, Bolek, Lolek, Agatka to są te domki, które pokazują, jak kiedyś bywało, kiedy sami jeździliśmy na obozy harcerskie. W pewnym momencie były głosy dotyczące tego, żeby zamiast tych domków było coś innego. Pojawiły się głosy, żeby jednak je zostawić. Na jakim etapie jest dwa tysiące dwudziesty piąty?
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku przygotowaliśmy dla Państwa jeden domek, który ma pełny węzeł sanitarny, gdzie będzie można skorzystać z, w tym domku z takiego zaplecza kuchennego, powiedzmy, gdzie będzie również prysznic, toaleta. Zobaczymy, jak będzie to odbierane przez naszych gości i mam nadzieję, że uda nam się do przyszłego roku w każdym z takich domków zrobić remont, żeby można taki węzeł sanitarny w każdym z nich zamontować.
Teraz zatrzymam się, zanim przejdę do kolejnych pytań, do, przy rozpoczęciu sezonu, ponieważ to wiadomo, że to jest ten moment, kiedy można w całości pokazać to, co się będzie dziać, aczkolwiek też będzie mnóstwo atrakcji, które przygotowaliście jako WOD-KAN.
Tak, tutaj zapewniamy naprawdę dużo, dużo atrakcji i mam nadzieję, że taka grupa ludzi, która nas odwiedziła w zeszłym roku i w latach poprzednich, bo to jest trzecie, trzecie otwarcie sezonu przez naszą firmę, mam nadzieję, że będzie jeszcze bardziej uczęszczany i więcej gości odwiedzi nasze, nasz ośrodek.
Panie prezesie, no właśnie, trzecie rozpoczęcie sezonu, jakby nie patrzeć, dwa pełne sezony letnie. Jakie wnioski wypłynęły, jeżeli chodzi o te dwa poprzednie sezony przy okazji trzeciego? Czy w którymś kierunku będą szły zmiany?
Zmiany na pewno cały czas staramy się do wyrównać poziom hotelowy bo do, do poziomu ogólnokrajowego, czyli zapewnić, żeby e, wszystkie pomieszczenia, e, które wykorzystujemy do celów hotelowych, e, miały węzły sanitarne, pełne węzły sanitarne. Oczywiście chcemy jak najbardziej uatrakcyjnić e, naszym gościom e, ten teren, więc będą w tygodniu, czy ewentualnie w sobotę, w niedzielę różne atrakcje. W zeszłym roku e, może to było troszkę za mało rozreklamowane, bo to też są wnioski na przyszły rok. E, mieliśmy różnego rodzaju koncerty, czy e, no, osoby, które, z którymi e, podpisaliśmy umowy, e, grały u nas na terenie ośrodka, żeby umilić pobyt naszym mieszkańcom.
Kino letnie, ponieważ pamiętam, że swego czasu rozmawialiśmy na temat kina letniego. Czy akurat ten element również się pojawi, czy też na razie w tym momencie poczekamy na kolejny sezon?
To znaczy, to czas pokaże. Jesteśmy do tego przygotowani, mamy jakby podpisane umowy z ludźmi, którzy mają taki sprzęt i możemy, możemy praktycznie z niewielkim wyprzedzeniem poprosić o rozstawienie tego sprzętu. Tutaj w zeszłym roku brakowało nam jakby rąk do pracy w związku z natłokiem i z tym, że cały czas uczymy się i wyciągamy wnioski z poprzednich lat, więc w tym roku mam nadzieję, że uda się uruchomić przynajmniej dwa, dwa takie pokazy.
Panie prezesie, myślę, że akurat dużym plusem jest to, że ośrodek, całoroczny ośrodek Sielska Stanica to jest ośrodek, który jest przyjazny również zwierzętom, ponieważ często jadąc gdzieś na wyjazd weekendowy, na przykład całą rodziną, nie wiemy, co ze swoim pupilem zrobić. W przypadku Sielskiej wiadomo, co zrobić z pupilem.
Tak, zapraszamy oczywiście ze zwierzętami, bardzo chętnie ich gościmy. Mam nadzieję, że, że ludzie, którzy mają ogromne serca dla, dla naszych zwierzaków, będą z nimi przyjeżdżali. Zapraszamy serdecznie.
Panie prezesie, już na koniec teraz pytanie, ponieważ patrząc na teren ośrodka, patrząc na te atrakcje, które zostały przygotowane przez WOD-KAN, przez to, że to się rozwija, to, że to coraz bardziej jest przyjazne dla mieszkańców, a także odwiedzających, są plany, żeby na przykład poszerzyć areał Sielskiej Stanicy, czy raczej będziemy na razie mówić o tym, co obecnie funkcjonuje w ramach właśnie ośrodka?
To znaczy marzeniem naszym, czyli osób, którzy, którzy zarządzają firmą, czy zarządzają ośrodkiem, jest to, żeby poszerzyć, czy, czy zwiększyć areał, czy powierzchnię tego ośrodka. Mamy jakby już pomysł na, ten, na pozostałą tą część. Chcielibyśmy też zmienić układ dróg wewnątrz, wewnątrz ośrodka, także dla poprawienia bezpieczeństwa, dlatego, żeby uatrakcyjnić pobyt, dlatego, żeby zapewnić więcej ciekawych atrakcji, chcemy powiększyć. Toczą się już jakieś rozmowy z poprzednim nadleśniczym, również prowadziliśmy rozmowy, jednak nie udało się tego dokończyć. Mam nadzieję, że Obecny nadleśniczy no, będzie tutaj szedł w kierunku tego, żebyśmy zawarli jakieś porozumienie.
Wszystkich tych, którzy chcieliby zobaczyć, jak wygląda Sielska Stanica, jak będą atrakcje przygotowane na nadchodzący sezon, zapraszamy już na najbliższą sobotę na rozpoczęcie tego sezonu. Budy Grabskie, Sielska Stanica czeka na Was. Jacek Pełka, prezes Zakładu Wodociągów i Kanalizacji WOD-KAN w Kielnicach, był Państwa, także moim gościem. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, serdecznie zapraszamy na w sobotę na otwarcie sezonu.